Reprezentacja polickich miłośników zimowych kąpieli wzięła udział w Międzynarodowym Zlocie Morsów w Mielnie. W zimowej kąpieli w Bałtyku wzięło udział ponad osiem i pół tysiąca ludzi z całej Europy. Od dziesiątego do trzynastego lutego w Mielnie odbywał się największy w Europie zlot morsów, w którym wzięła udział osiemnastoosobowa reprezentacja polickich morsów. Podczas zlotu odbył się między innymi bieg morsów na pięć kilometrów i turniej mrozoodpornych. Uczestnicy mogli skorzystać z licznych atrakcji, między innymi Akademii Młodego Morsa, morsowej strefy Chill Out i wziąć udział w dwóch wielkich kąpielach w Bałtyku, które odbyły się w sobotę i w niedzielę. Przed niedzielną kąpielą morsy przemaszerowały ulicami Mielna. Tematem przewodnim tegorocznego zlotu były dzieci kwiaty w Bałtyku. W tym roku połączono dwie edycje ze względu na odwołanie zeszłorocznego zlotu. Kolejna wielka kąpiel morsów już za rok.